Ok, dzisiejszy odcineczek będzie bardzo szybciutki. Wideo, w którym pokażę maila do radia, przykładowy mail. Ponieważ wiem, że no widzę, że jednak napisanie maila, czy po prostu ta praca jest pewną barierą dla artysty, więc dlaczego mam tego nie ułatwić i tutaj nie podpowiedzieć tym. A więc treść jest bardzo prosta. I to też nie jest tak, że wysłanie tego maila gwarantuje ci cokolwiek, że dany radiowiec czy dana radiostacja puści cię w audycji czy na swojej antenie. No nie, ale trzeba próbować, próbować, próbować i zwiększać swoje szanse. O tak. Dzień dobry, mam na imię, tak, i jestem liderem zespołu czy liderem projektu muzycznego. Przesyłam informację prasową dotyczącą zespołu i naszego EP, naszej epki. Pod tytułem Zwracam się z uprzejmą prośbą o emisję naszego singla promującego daną epkę na antenie radia i tutaj nazwa radia. Można napisać na antenie waszego radia i wysłać tego maila seryjnie, ale lepiej skupić się na przykład na jednym radiu i rzeczywiście wycelować tego radia Z, wow, na antenie radia Z, czyli napisać nazwę, nie robić seryjnej wysyłki i nie maskować maila tak, żeby wyglądał, że jest bezpośredni, ale nie jest tak naprawdę, tylko jest seryjny do 100 radiostacji. Najlepiej obrać sobie cel i dobijać się bezpośrednio, po imieniu. Metryczka singla, nazwa singla. Te dane są, no jak ktoś zgłasza do dystrybucji, no to musi te wszystkie dane mieć. Do dystrybucji digital przez jakiś dystrybutor, agregator, agregat. No. Nazwa, lub przez jakąś firmę dystrybucyjną. Nazwa singla, kompozytor, autor tekstu, producent, wydawca. I tutaj piszemy. Poniżej znajduje się link do folderu Google, w którym znajduje się informacja prasowa, plik Wave z utworem Radio Edit, okładka utworu, okładka singla, arkusz Excel z metadanymi utworu. To jest właśnie ta metryczka z dystrybucji. Link do odsłuchu singla w YouTube, czy do klipu. I tutaj jest ważna dosyć propozycja. Jeśli zdecydują się Państwo na emisję singla, to proszę o informację zwrotną na tego maila, abym mógł podziękować Waszej radiostacji na naszym fanpage'u. Póki fanpage ma 100 subskrybentów, <clears throat> to nie jest to żadną korzyścią dla tego radia. Ale jeśli masz fanpage, jeśli Twój fanpage jest żywo reagujący, jest coraz większy, jest duży, to to rzeczywiście może być fajną propozycją dla danej radiostacji. Z poważaniem, imię, nazwisko. Jeszcze jedna rzecz to jest nie do radiostacji, tylko do gazety internetowej.
Bardzo podobna rzecz. Nazywam się Pyk i jestem liderem zespołu. Pozwoliłem sobie przesłać informację prasową dotyczącą zespołu i naszej epki. Uprzejmie proszę o pomoc w promocji naszego materiału muzycznego. Poniżej link do odsłuchu singla promującego EP w YouTube, profil zespołu na Facebooku, link do odsłuchu na platformach streamingowych. W załączniku notka prasowa ze zdjęciami i linkami do odsłuchu. W sensie w notce są zdjęcia i w notce są linki do odsłuchu, linki do Spotify'ów i do innych. Z poważaniem imię i nazwisko. No i tyle. To jest takie proste. No dobra, cześć.